Tylko znacznie więcej. Serdecznie zapraszam.
Będzie ciekawie. Widzę też, że jest przedłużenie MSW w programie, więc służby przypilnują czego trzeba. Dziękuję serdecznie. Dobrego wieczoru. Do zobaczenia.
Studio Parlament, Polsat News Polityka, Bartłomiej Maślankiewicz. Witam Państwa w Dzień Pamięci o Polakach, ofiarach ludobójstwa dokonanego przez Organizację Ukraińskich Nacjonalistów, Ukraińską Powstańczą Armię na Kresach II.
Bezwzględnej większości Sejmu Senatem.
Elżbieta Polak, Koalicja Obywatelska.
Się, że wystawienie naszego kandydata.
Czekamy, bo być może w ogóle Sejm jeszcze przed wakacjami tego wyboru nie dokona. Bardzo dziękuję za to spotkanie. Za chwilę kolejni goście w Studiu
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Parlament.
Nie przegap ostatnich dni promocji w Agacie. Tylko do soboty do 25 rat 0% albo 100 zł na następne zakupy za każdy wydany 1000. Na wszystkie produkty. Zyskaj do 2000 zł. Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
Prawdziwi przyjaciele dzielą się wszystkim, bo razem wszystko jest o wiele bardziej zabawne. Jak Kinder Joy z figurkami Super Mario i genialnymi gadżetami. Bo razem jest najlepiej. Super zabawa z Kinder Joy.
Zmęczone i spięte mięśnie wymagają odpowiedniego wsparcia. Dlatego polecam Body Magnesium. To skoncentrowana formuła o wysokiej zawartości magnezu, która dobrze się wchłania. Wspomaga odprężenie i pielęgnację spiętych obszarów ciała. Body Magnesium zastosowane na napięte miejsca pozwala odczuć odprężenie i ulgę oraz zredukować uczucie ciężkich nóg. Body Magnesium. Natychmiastowe ukojenie. Dostępne w aptekach.
Pierwszy zarost. Pierwszy makijaż. Pierwsze dramaty. Czas na pierwszy Medispirant. Medispirant mineralny to skuteczna ochrona przed potem i przykrym zapachem dla dzieci i młodzieży. Zawiera bioaktywny ałun i pielęgnujący olejek bawełniany. Naturalnie najlepsze dla delikatnej skóry. Medispirant mineralny działa od pierwszego użycia. Zdaje egzamin w każdej sytuacji. Medispirant. Bez potu na dobre.
Marzy Ci się komfortowy hotel w najlepszej cenie, ale gubisz się wśród tysięcy ofert. Na travelist.pl usuwamy ale i wybieramy najlepsze oferty hoteli. Travelist.pl. Hotel, o jakich marzysz, w cenach, o jakich marzysz.
Odkryj lato bez VAT z Volvo. Najlepsze modele Volvo w jeszcze lepszych cenach. Poczuj legendarne bezpieczeństwo. Poznaj nowe Volvo XC60 prosto ze Szwecji. Korzystniej o wartość VAT. Zapraszamy do salonów Volvo.
Wakacyjny relaks? A masz jak zapłacić?
Mam. mBank.
Płać pierścieniem płatniczym Mastercard stylowo i wygodnie. Otwórz promocyjne konto w mBanku z pierścieniem płatniczym.
Z wiekiem zmieniam się ja i moje ciało. Mam obrzmiałe nogi, wystający brzuch, wahania wagi i nastroju.
Przyczyną może być nadmiar wody w organizmie, ale wywołany innymi czynnikami niż wcześniej. Sięgnij po Hydrominum 40+, które wspomaga usuwanie nadmiaru wody u kobiet dojrzałych. Hydrominum 40+ pomaga poprawić sylwetkę i utrzymać uczucie lekkości nóg. Dodatkowo wspiera regulację aktywności hormonalnej.
Teraz wyglądam i czuję się lepiej.
Hydrominum 40+.
Mocny, mocny, mocny start. Od poniedziałku do środy wszystkie żele i dezodoranty marki Nivea kup jeden, a drugi tańszy dostaniesz gratis. A Pepsi w litrowej butelce tylko 17,96 za czteropak. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
You found it then?
Of course I did. Good boy.
O tym niechętnie się mówi, ale dla mnie to nie jest tabu. Jeszcze niedawno często odczuwałam podrażnienia i suchość stref intymnych. Ginekolog zalecił mi zaskakująco proste rozwiązanie. Zmianę żelu do higieny intymnej na Iladian 40+. I to był strzał w dziesiątkę. Iladian 40+ odpowiada potrzebom kobiet w moim wieku. Ma odpowiednie pH, myje, regeneruje, a dodatkowo nawilża nawet do 24 godzin. Iladian 40+ sprawił, że zapomniałam o dyskomforcie. Iladian 40+ polecam. Aneta Zając.
Kobiety dzielą się na te, które wciąż szukają prostego sposobu, żeby mieć miękkie i gładkie pięty na długo, oraz na te, które już poznały Regenerum, regeneracyjny peeling enzymatyczny do pięt w formie rolonu. Regenerum rozpuszcza martwy naskórek, usuwając zrogowacenia i odciski bez efektu łuszczenia. Regenerum jest wygodny w użyciu i nie brudzi rąk. Peeling Regenerum to profesjonalny zabieg podologiczny, który zrobisz w domu. Regenerum. Pełna regeneracja.
Twoje piękno gaśnie? Przywróć jego blask. Wybierz Doppelherz Collagen Beauty z opatentowanym kolagenem Verisol.
Efekt: piękna cera, gładka skóra, mocne paznokcie i włosy. Wymagasz więcej? Dołącz booster Ceramid Beauty z kompleksem Ceramosides. Teraz masz podwójną moc, żeby błyszczeć. Kolagen Beauty teraz także w nowych smakach i Ceramid Beauty. I niech dzieje się kosmos. Doppelherz.
Świetnie wygląda. A ten dip to z czego?
Z ziół i z gęstego.
A co ma ponad 30 miliardów dobrych bakterii? I tylko dwa składniki?
Słyszysz i wiesz, że będzie dobre. Bo jest gęsty. Jogurt naturalny gęsty Bakoma.
Czujesz się ociężały?
Czemu nie spytasz swojej wątroby? Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.
Każdy twój ruch ma znaczenie. Zawsze wybierasz to, co najlepsze dla ciebie. I to, co pewne. Dlatego na stawy sięgasz po Artresan Effect. Artresan Effect to nie tylko kolagen. Zawiera też Apreflex, dzięki czemu zwiększa elastyczność stawów i daje pierwsze efekty już po 7 dniach. Sięgaj po więcej niż tylko kolagen. Artresan Effect. Twój ruch.
W studiu Parlament teraz Norbert Pietrykowski, Polska 2050. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, kłaniam się nisko.
I Mateusz Merta, rzecznik Partii Razem.
Natomiast wstrzymywanie się nic nie daje.
Dzień dobry, Pietrykowski, Polska 2050, Mateusz Merta, Partia Razem.
Trudniej jest powiedzieć tak lub wycofany efekt. Dziękuję pięknie.
Panowie, bardzo dziękuję. Za chwilę kolejni goście w studiu Parlament.
Prawdziwi przyjaciele dzielą się wszystkim, bo razem wszystko jest o wiele bardziej zabawne. Jak Kinder Joy z figurkami Super Mario i genialnymi gadżetami. Bo razem jest najlepiej. Super zabawa z Kinder Joy.
Zmęczone i spięte mięśnie wymagają odpowiedniego wsparcia. Dlatego polecam Body Magnesium. To skoncentrowana formuła o wysokiej zawartości magnezu, która dobrze się wchłania. Wspomaga odprężenie i pielęgnację spiętych obszarów ciała. Body Magnesium zastosowane na napięte miejsca pozwala odczuć odprężenie i ulgę oraz zredukować uczucie ciężkich nóg. Body Magnesium. Natychmiastowe ukojenie. Dostępne w aptekach.
Pierwszy zarost. Pierwszy makijaż. Pierwsze dramaty. Czas na pierwszy Medispirant. Medispirant mineralny to skuteczna ochrona przed potem i przykrym zapachem dla dzieci i młodzieży. Zawiera bioaktywny ałun i pielęgnujący olejek bawełniany. Naturalnie najlepsze dla delikatnej skóry. Medispirant mineralny działa od pierwszego użycia. Zdaje egzamin w każdej sytuacji. Medispirant. Bez potu na dobre.
Bittersweet Festival Poznań 14-16 sierpnia. Wystąpią Post Malone, Empire of the Sun, Nelly Furtado, Peggy Gou, Taco Hemingway i wielu innych. Bilety dostępne na eventim.pl.
Bittersweet.
Ja uwielbiam ją, bo blisko jest i ma wszystko dla mnie.
Teraz w Mrówce. Gres szkliwiony, Ashfield Cersanit oraz farba Dulux Kolory Świata. Mrówka prosto, szybko, blisko, wszystko.
Z wiekiem zmieniam się ja i moje ciało. Mam obrzmiałe nogi, wystający brzuch, wahania wagi i nastroju.
Przyczyną może być nadmiar wody w organizmie, ale wywołany innymi czynnikami niż wcześniej. Sięgnij po Hydrominum 40+, które wspomaga usuwanie nadmiaru wody u kobiet dojrzałych. Hydrominum 40+ pomaga poprawić sylwetkę i utrzymać uczucie lekkości nóg. Dodatkowo wspiera regulację aktywności hormonalnej.
Teraz wyglądam i czuję się lepiej.
Hydrominum 40+.
O tym niechętnie się mówi, ale dla mnie to nie jest tabu. Jeszcze niedawno często odczuwałam podrażnienia i suchość stref intymnych. Ginekolog zalecił mi zaskakująco proste rozwiązanie. Zmianę żelu do higieny intymnej na Iladian 40+. I to był strzał w dziesiątkę. Iladian 40+ odpowiada potrzebom kobiet w moim wieku. Ma odpowiednie pH, myje, regeneruje, a dodatkowo nawilża nawet do 24 godzin. Iladian 40+ sprawił, że zapomniałam o dyskomforcie. Iladian 40+ polecam. Aneta Zając.
Kaufland jest fresh, fresh w Kauflandzie. Witaminowa jest moc. Drodzy klienci, dziękujemy Wam za zaufanie. Ponownie otrzymaliśmy laur klienta w kategorii świeże owoce i warzywa, świeża lada i pieczywo. Od poniedziałku do środy marchew młoda tylko złoty 99 za kilogram. Tak, tylko złoty 99 za kilogram. A pomarańcze kilogram jedynie 3,99 z Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Kobiety dzielą się na te, które wciąż szukają prostego sposobu, żeby mieć miękkie i gładkie pięty na długo, oraz na te, które już poznały Regenerum, regeneracyjny peeling enzymatyczny do pięt w formie rolonu. Regenerum rozpuszcza martwy naskórek, usuwając zrogowacenia i odciski bez efektu łuszczenia. Regenerum jest wygodny w użyciu i nie brudzi rąk. Peeling Regenerum to profesjonalny zabieg podologiczny, który zrobisz w domu. Regenerum. Pełna regeneracja.
Trudniej ci się ruszyć? Weź kolagen 11 000+, który zawiera składniki pomagające Twoim stawom i aż 11 000 mg kolagenu Peptan. Rusz przed siebie i nie daj się zatrzymać. Kolagen 11 000+ od Doppelherz.
Jedzenie najlepiej trawi się w spokoju, ale gdy jesz w biegu, a stres ściska ci żołądek, to twoje trawienie nie nadąża, a ty czujesz się ciężko. Weź Verdin Kompleks, kompleksową pomoc na trawienie. Wystarczy już jedna tabletka.
Sprawdzone. Verdin Kompleks i trawienie za Tobą nadąża. A gdy potrzebujesz pomocy eksperta, sprawdź, jak działa połączenie 7 ziół w kroplach Verdin Fast Expert.
Młody Bóg, ten to na pewniaka płynie przez życie. Ale czy wie, że jego przyszła emerytura wystarczać mu będzie tylko do 10? To może pomyśli o Pru i emeryturze bez obaw?
Jedzenie zostało skażone i nigdy nie było pewności, czy nie jest to aby...
Trucizna.
Każda chwila z audiobookiem od Storytel to twój czas na apokalipsę. Słuchaj 50% taniej.
Nie szuka światła reflektorów, ale jest w centrum uwagi. Cupra Formentor. Najczęściej wyszukiwane nowe auto w Polsce. Zaskoczony? Bo mnie.
W życiu jak w sporcie potrzebna jest skuteczna ochrona. Wejdź na wyższy poziom z Rexoną Advanced Protection i bądź pewny siebie niezależnie od tego, jak bardzo się rozgrzejesz. 72 godziny ochrony przed nieprzyjemnym zapachem i potem. Rexona. Nigdy za gorąco, zawsze pod kontrolą.
Razem ze mną już teraz kolejni goście. Konrad Wojnarowski, wiceminister Funduszy i Polityki Regionalnej, Polskie Stronnictwo Ludowe. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
I Michał Urbaniak, Konfederacja. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Mam